Witajcie w pierwszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy wam przedstawiać hopy i jestem Amadeusz Błaszko, a ze mną jest w sumie czterech kolegów, z którymi będę dzisiaj nagrywał. I nagrywator Teofil Błaszko. Jedź. No, jadę, więc jedziemy z tym koksem.
On cię rozjedzie, głupku.
W to wywalone.
Co?
Mam w to wywalone.
Ale urwał.
A więc, no fajnie. Upadł.
Funny moment, nigga.
Jadę jeszcze raz.
Ej, daj mi.
Dobra. Półkula mózgu mnie boli, bo dzisiaj grałem przez cały ten.
Dasz? Proszę.
Dobra, ostatni skok i dam.
Będę mógł?
Jej!
Mój rower, zostaw mój rowerek szczęścia!
No weź to. Jedzie. Zabieraj to!
Łego, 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 łego!
A nie to lot. A? Jak kurwał!
Ale urwał.
O kurde! Ha! Co? Co się ścierzysz? Co? Dobra, masz ty jedź.
Ha, ha, ha.
No, a więc fajna hopka.
Jaki rower!
A złamaniec może skakać?
Taka duża.
Złamanie może lepiej nie.
Ja mam dwa druty, nie jestem złamany, tylko mam dwa druty.
Jedziesz tędy. Tu jest pauza. I tu jest wyskocznia. A tutaj jest troszeczkę większa. Chłopaki się na nią boją skakać, ja nie. Mały brzdąc. Dawaj!
On się wywali.
Paruwa jest!
No nie wiem.
Pilnuj kamerki.
Chyba raczej. Dobra, to możesz wyciąć?
Ale nie dolot!